Cześć, tak się macie, tutaj oczywiście Damian i dzisiaj gra Polska. Dzisiaj nadszedł czas z powrotem na złote typy Damiana. 20:45, Stadion Narodowy w Warszawie. Pierwsze spotkanie eliminacji do Mistrzostw Świata rozgrywane w Polsce. Doskonale pamiętamy to, co wydarzyło się miesiąc temu. Gramy w Kazachstanie, sztuczna murawa, nie najlepsze warunki atmosferyczne. Prowadziliśmy pewnie 2-0, skończyło się 2-2, no i później był smutek, rozpacz, żałoba. Oczywiście teraz wyolbrzymiam, jednak jestem pewien, że dzisiaj tak nie będzie. Jestem pewien, że dzisiaj tak nie będzie, ponieważ jak już wam zapowiadałem jakiś czas temu, wybieram się na mecz. Właściwie gdy widzicie ten film, prawdopodobnie jestem już w Warszawie i kto wie, może nawet pod stadionem, choć nie. Stawiam, że ten filmik wleci około 15, wtedy jeszcze niestety jestem w pociągu. Ale to chyba akurat was nie interesuje. Bądź co bądź, porażka z Kazachstanem pozostawiła pewien niesmak. To była drużyna, z którą musieliśmy zgarnąć 3 punkty, no jednak plus jest taki, że jeśli mieliśmy przegrywać, to plus, kurczę, no tak, porażkę nazywam plusem, jednak no, jak to jeden z piłkarzy powiedział z tego, co oglądałem w wywiadzie, jak już mieliśmy przegrać, to przegrać właśnie w tym pierwszym spotkaniu. Teraz wiadomo, że nie można nikogo zlekceważyć, właściwie no nigdy nie można lekceważyć żadnego przeciwnika, nieważne, czy to jest Kazachstan, Tadżykistan, czy to Niemcy. Choć to akurat dziwne porównanie, jednak każdego przeciwnika trzeba szanować. Dobra, ale czas wreszcie przejść do jakichś konkretów. Ostatni raz Polska grała z Danią w Gdańsku. W 2013 roku wtedy udało się biało-czerwonym odnieść zwycięstwo, jednak ja na tym meczu nie byłem. Jeśli chodzi o moje mecze, to byłem na 3 spotkaniach reprezentacji Polski. Polska kontra Litwa, wtedy wygrali 2-1, jeśli dobrze pamiętam. Był mój pierwszy mecz, wygrana, to wtedy byłem zadowolony, że poszedłem na to spotkanie. Drugi mecz, Polska kontra Grecja. Nie będę mówił, że żałuję, ponieważ każdy mecz Polaków jest warty obejrzenia, ale no, taki trochę zniesmaczony byłem, no bo 0-0. To jest <laughs> najgorszy wynik, jaki można zobaczyć. No chyba że naprawdę spotkanie było niesamowicie emocjonujące i bramkarze dawali z siebie jakieś życiowe popisy. Ale wtedy tak nie było. I trzeci mecz. Akurat ten film widzieliście na kanale Polska kontra Holandia, gdzie udało mi się zrobić zdjęcia z tym panem, z tym panem, jeszcze z tym panem. No kurczę, co? Też jestem kibicem, chciałem mieć jakąś fajną pamiątkę. Choć wtedy akurat Memphis Depay mnie zawiódł, bo tak wołam Memphis, Memphis, a on do mnie nie podszedł. Dobra, ale tak <laughs> ponownie przechodząc do meczu, bo trochę odjechałem. Zdarza się. Ja oczywiście jestem za wygraną Polaków, choć właściwie to jest oczywiste, jeśli przed chwilą załapaliście pewien tok. Mój pierwszy mecz wygrana, mój drugi mecz remis, trzeci mecz porażka. Oczywiste jest to, że ja jestem pewnym talizmanem, nie do końca dobrym, bo jak widzicie wszystko jest możliwe, jednak to jest proste. Zwycięstwo, remis, porażka. No to co musi być następne? To będzie zwycięstwo. Mój typ jest taki, że Polska wygra tyle samo ile 3 lata temu. 3-1. Wydaje mi się, że to będzie przebudzenie. Przebudzenie naszej wielkiej reprezentacji. Reprezentacja, która zaskoczyła cały świat na Mistrzostwach Europy we Francji. No bo co jak co... Kurczę, ja tak jak mówiłem w swoich vlogach, ja marzyłem tylko o tym, by nasza reprezentacja wyszła z grupy. Marzenia się spełniły, doszliśmy nawet do ćwierćfinałów, a później A później Portugalia. Wydaje mi się, że taki zwrot jak pompowanie balonika należy już wyrzucić do śmietnika. Znamy możliwości naszej reprezentacji, znamy umiejętności poszczególnych piłkarzy. Bo gdy porównamy sobie nazwiskami, no to pewnie widać zdecydowanie, że mamy lepszą jedenastkę, choć oczywiście w zespole Danii są tacy świetni piłkarze, jak na przykład pomocnik Sewilli, Krohn-Dehli, czy to piłkarz Tottenhamu, Christian Eriksen, który jest jednym z, właściwie jak nie najlepszym piłkarzem tej reprezentacji, choć właśnie, kogo oni tam mają na napadzie? Nie do końca jestem pewien, czy Lord Bendtner został powołany, jednak jeśli tak, no to chyba nie mamy się czego obawiać, prawda? Wiemy, jak to jest. Na papierze nasza reprezentacja wypada właściwie najsilniej z całej grupy. Jednak gdy przychodzi co do czego, to może czegoś zabraknąć. Przekonaliśmy się już o tym w spotkaniu z Kazachstanem, jednak dzisiaj nie ma opcji. Dzisiaj nie ma opcji, że przegramy. Dzisiaj wygrywamy, ponieważ Lewandowski, Milik pewnie sezony swoje zaczęli świetnie. Później, no trochę taka mała susza. Jednak wierzę w to, że nawet jeśli oni nie strzelą, to kurczę, mamy też Teodorczyka. Mam nadzieję, że trener Nawałka wreszcie będzie przeprowadzał zmiany, no bo ostatnio tego właśnie brakowało. Widać, że Milikowi coś nie wychodzi. Z całym szacunkiem dla tego piłkarza, ja go uwielbiam, jednak widać, no ta piłka nie chce po prostu wejść do siatki. Teodorczyk jest na ławce, należy go wpuścić, należy dać mu szansę. Nie mówię, że ja znam się lepiej na piłce niż trener, bo tak z pewnością nie jest, jednak skoro ma się do wykorzystania zmiany, 15 minut do końca, czemu tego nie zrobić? Albo nie zdejmować Milika, wrzucić trzeciego napastnika, no bo właściwie dlaczego nie? Po prostu mam nadzieję, że jeśli dojdzie do podobnej sytuacji w dzisiejszym... Po prostu mam nadzieję, że jeśli dojdzie do podobnej sytuacji w dzisiejszym spotkaniu, po prostu mam nadzieję, że jeśli dojdzie do podobnej sytuacji w dzisiejszym spotkaniu, mam nadzieję, że nie, to zobaczymy wreszcie Teodorczyka na boisku. Ostatnio gra kapitalnie w Anderlechcie. Kurde, ja widziałem, to akurat Eurosport wrzucił na fanpage'a swojego, że tam prawie z przewrotki zdobył niesamowitą bramkę. Później wygrał starcie w powietrzu, tam nie był faul, ale gol to gol, cytując klasyka. Pewnie nie ja pierwszy to powiedziałem, ale... Swoją drogą pierwszy raz będę na meczu w Warszawie, nie mogę się doczekać tej atmosfery. No bo nie ukrywam, że w Gdańsku to tak średnia jest atmosfera dla mnie. Ja jestem z Gdańska, jednak nie będę mówił, że jest jakoś super, bo nawet nie miałem okazji, by pokrzyczeć. Tutaj liczę na to, że będę mógł krzyczeć jeszcze jeden, jeszcze jeden, obym tylko nie krzyczał, nic się nie stało, nie ma takiej opcji. Jeśli zobaczycie mnie w telewizji, nie mam dobrych miejsc, ale to zróbcie zdjęcie. Ja chcę zobaczyć siebie na Facebooku, niby było widać mnie na ostatnim meczu, nikt mi zdjęcia nie wysłał. Dlaczego? Ja chciałem siebie zobaczyć, to było takie moje małe marzenie. Ale dobra, bez pajacowania, mój pierwszy wielki mecz reprezentacji. Pierwszy mecz, na którym to będę, gdzie Polska gra o punkty. Jestem podjarany, ponieważ nigdy właściwie nie byłem na Narodowym. Przechodziłem obok niego, przejeżdżałem obok niego, ale nigdy nie byłem w środku. O kurde.
Czuję to, czuję to. Nagrywam to trochę wieczorem, więc przepraszam, jeśli wyglądam jakoś półżywo. Jednak już myślami naprawdę jestem, <laughs> kurczę, no jutro, w sensie dzisiaj. W sensie, że już ja myślę o meczu, że ja chcę być w Warszawie, być no tutaj, też chwycić kamerę, nagrywać. Sorry, ostatnio coś jest ze mną nie tak. Tak podsumowując, nie mam pojęcia, o czym był ten film. Mam nadzieję, że coś z tego wyciągnęliście. Pewnie nie, ale starałem się. Po prostu jadę na mecz, nagram dla was relację. Pojawi się ona jutro na kanale. Mam nadzieję, że film wam się spodoba, tak samo jak spodobał się ten mecz Polska kontra Holandia przedstawiony przeze mnie. Jeśli mnie gdzieś spotkacie, to podbijcie, nie bójcie się. Najwyżej też uwzględnię was w filmie. Jeśli będziecie mieli swoje typy, no to z chęcią bym to wrzucił do jutrzejszego odcinka. I dzisiaj w razie czego na kanale jest to tyle. Nagrywałem futa na dzisiaj, ale no niestety mi nie wyszło, musiałem przerwać nagrywanie, ale wszystko nadrobię. Zaufajcie mi, ja wszystko nadrobię. Jutro będzie sam vlog, jednak w poniedziałek. Zobaczymy, nic nie obiecuję, bo no głównie chodzi mi tutaj po prostu o studia. Muszę się przyzwyczaić do tego wszystkiego i będzie dobrze. Będzie dobrze. Dzisiaj też będzie dobrze, bo Polska wygra. Zaufajcie mi. Ja dziękuję wam za oglądanie, życzę miłego meczu i w razie czego do zobaczenia. Pozdrawiam. Cześć. Ja naprawdę nie wiem, jak się mam żegnać, czy mam machać rękoma. Po prostu, wiecie co zrobię? Teraz jestem, ale... Teraz jestem rozmazany. Cześć!